Witam, witam i o punkty pytam, bo mam ich aż 74, co mnie bardzo cieszy. No i właśnie wildcard, którego odpaliłem. Mogłem to zrobić później? Oczywiście. Czy teraz by się przydał? Pewnie, że tak. Ale w sumie dzięki temu wildcardowi awansowałem też o te 700 tysięcy pozycji do góry i teraz jestem prawie już top bańce, a wydaje mi się, że jest to całkiem spoko droga, bo jakiś taki ciężki ten FPL w tym roku się wydaje. Więc co, w tym odcinku oczywiście szybki przegląd składu, potem przegląd składu na następną kolejkę, no i może jakieś transfery, które można by tutaj zaproponować, bo mam 3 wolne transfery i raczej planuję je wszystkie wykorzystać, więc zobaczymy, co to się ukroi, ułoży, zbuduje. Tak jak widzicie właśnie w tej chwili 74 punkty, wszystko ładnie pokazane. Obrona. Obrona wypadła całkiem ok, można powiedzieć. Oczywiście mogło być dużo lepiej. Verbruggen jeden punkt, niestety, no głupio stracone bramki przez Brighton właśnie spowodowały to, że skończył on tylko z jednym punktem. No i mój bramkarz, który był na ławce, niestety tych punktów zdobył więcej, no ale kto mógł to wiedzieć. Mazraoui 6 punktów jeszcze zdjęty z boiska. Robertson fajnie wyżej atakował niż Trent, ale mimo wszystko to Trent wychodzi z tego meczu z asystą, a Robertson tylko z czystym kontem, ale nawet za to czyste konto trzeba dziękować, bo dla obu graczy mogło to się skończyć źle, tam praktycznie jeszcze Trent mógł strzelić samobuja, także no było blisko. No i Greaves z Ipswich tylko 2 punkty. Tutaj nie ma co się za bardzo rozwodzić, jest ok, mogło być lepiej. Za to linia pomocy naprawdę bardzo fajnie wypada, oprócz kogo? Oprócz oczywiście Eze. Jak zwykle kolejny raz Eze zawodzi. Dwie naprawdę stuprocentowe sytuacje praktycznie przez Eze zostały zmarnowane, więc no jeszcze go mam w składzie oczywiście, jeszcze ta cierpliwość się nie wyczerpała, ale jest już naprawdę i bardzo, bardzo mało. Luis Diaz, totalna gwiazda na tym wildcardzie, to był bardzo dobry wybór, żeby go sprowadzić do składu. 16 punktów. 16 punktów. Dla porównania Salah u mnie na kapitanie ma 12, więc naprawdę bardzo dobry wybór. Rogers wreszcie oddał naprawdę, no też długo na to trzeba było czekać, no ale wreszcie są te punkty i to podwójna liczba, bo mamy 10 punktów i Palmer troszkę skromniej 8 punktów, ale w sumie był on moim wicekapitanem i jakby na tym kapitanie był ostatecznie, no to spisałby się lepiej niż Salah, więc wow. No i na ataku mamy oczywiście Haalanda i João Pedro. I tutaj kapitana można było też zostawić, nie zmieniać, po prostu Haaland ma taką formę i jest, no nie da się po prostu przed nim uciec. Wszystkim strzela bramki, nawet Arsenalowi, który defensywnie wypadał bardzo dobrze, jeszcze rzucił piłką w tył głowy chyba Gabriela czy kogoś, to było naprawdę komiczne. No i 9 punktów ma Haaland, więc wydaje się, że Haaland może być takim dobrym permakapitanem, bo z taką formą ciężko jest, żeby było gorzej. João Pedro tylko punkcik, niestety nie zaczął w meczu w podstawie, dopiero potem wszedł na boisko i tu jest zdecydowanie duży minus. No i ławkę rezerwowych, jak teraz sobie zerkniecie, Flekken 3 punkty, to jest to, o czym mówiłem. Rico Lewis nie zagrał, punktów 0, Keane punktów 1, no i tam na końcu ten zawodnik z Wolves pomijamy. Plusem tej ławki, a raczej Rico Lewisa jest to, że Rodri doznał kontuzji, prawdopodobnie rozwalony ACL na całą resztę sezonu, a to oznacza, że prawdopodobnie Rico Lewis będzie grał właśnie w takiej roli, wspomagając albo po lewej obronie, albo na tym SPD-ku, tak wspomagając po prostu całą resztę składu z tego miejsca, z tej pozycji, więc na to liczę. Oczywiście wiemy, że w City są też inne wybory, Pep zawsze może coś nowego wymyślić, chociażby jakąś wariację z Gündoganem, ale generalnie ta kontuzja, powiedzmy, jest pozytywna dla posiadania Rico Lewisa, dla właścicieli Rico Lewisa, negatywna ogólnie oczywiście dla City, bo City lepiej gra z Rodrim w składzie. No i teraz co? Teraz trzeba się zastanowić, co my tutaj robimy z tym składem na kolejną kolejkę. Jeszcze zanim do tego przejdę, to na szybko chciałem Wam pokazać właśnie moją ligę FPL FC. Macie tutaj tak naprawdę top 10, które sobie możecie całe wyświetlić, więc wszystkim gratuluję, ale zobaczmy sobie, jak wypada skład Piotra Wajdy. Oto jego skład na tą kolejkę. Mamy Konse 9 punktów, jest Trent punktów 11, Rogers, Smith Rowe, Salah, Palmer, Haaland i Pedro. Generalnie dosyć podobny skład do mojego. On ma Trenta, ja mam Robertsona, jest też Konsa, Flekken zagrał w podstawie, no i Smith Rowe, który znajduje się tutaj w pomocy. Generalnie dosyć, powiedzmy, taki stabilny skład, ale jak widzicie dowiózł dobrą liczbę punktów i pozwolił się tutaj Piotrkowi wspiąć na pierwsze miejsce, także jeszcze raz gratuluję. No i tak, jeżeli chodzi o skład na kolejną kolejkę. W bramce Flekken przeciwko West Hamowi, mecz domowy. Brentford nie wygląda jakoś super defensywnie, ale może jakieś punkty bonusowe wpadną. Wydaje mi się, że jednak West Ham strzeli w tym meczu, no ale liczę na jakieś obrony, po prostu liczę na jakieś obrony. Robertson, Mazraoui i Lewis. Robertson grający przeciwko Wolves. Liczę, że jakiś tutaj return ofensywny może w końcu wpadnie. Mazraoui tutaj troszkę mnie martwi. Wydaje mi się, że Tottenham raczej strzeli, raczej tak na 90%. Więc tutaj można by pomyśleć, czy by go jakoś nie zamienić, na przykład za kogoś z Arsenalu, tylko trzeba by właśnie na tę osobę zrobić miejsce, no ale nad tym muszę troszkę się zastanowić, bo tak jak mówię, mam 3 transfery i chciałbym je zużyć. No i Rico Lewis grający przeciwko Newcastle, wydaje mi się, że tym razem zagra i że Newcastle generalnie to jest fakt, nie wydaje mi się, Newcastle po prostu troszkę słabiej stoi ogólnie w tym sezonie, słabszy ten początek, słabsza też trochę defensywa, więc wydaje mi się, że City może mieć tutaj całkiem dobre żniwa, można tak to określić. W linii pomocy na ten moment jest Eze, jest Luis Diaz, jest Palmer, Rogers i Salah. Salah i Diaz grający z Wolves, tutaj tego nie będę zbytnio komentował. Palmer troszkę cięższa kolejka według mnie, bo z Brighton, które wygląda ok, powiedzmy. I nie wiem, czy tutaj będzie to łatwa przeprawa dla Chelsea. Wydaje mi się, że będzie to ciężkie spotkanie, tym bardziej, że dla Chelsea jest to spotkanie wyjazdowe. Rogers i Puig Wydaje mi się, że to jest naprawdę dobra też szansa, żeby znowu się pokazał z dobrej strony i zdobył trochę punktów. No i Eze z Evertonem, który defensywnie nie wygląda jakoś niesamowicie i być może to będzie ostatnia szansa Eze w moim zespole. Jeżeli teraz faktycznie zagra on słabo, no to wyleci, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że może on już wylecieć przed tym spotkaniem, ale muszę to naprawdę dobrze przemyśleć, bo chciałbym mieć już nowego pomocnika w składzie. A tak naprawdę to chciałbym mieć dwóch pomocników w składzie i byłby to albo Mbeumo, albo Saka. Chodzą ploty, że Saka, nagrywam to oczywiście wcześniej, więc to się okaże, ale chodzą ploty, że Saka jest kontuzjowany. Arteta oczywiście na razie milczy, nic nie mówi, tam nie chciał nawet na konferencji powiedzieć, kto jest kontuzjowany, ale chodzą ploty, że to jest właśnie Saka. Jeżeli Saka jest kontuzjowany, to bardzo możliwe, że jeden z dwóch panów, albo Palmer, albo Eze, ewentualnie jeszcze Salaha można by tego grona zaliczyć, ze składu wyleci, żeby zrobić miejsce dla Mbeumo, który no błyszczy i Brentford teraz zaczyna naprawdę serię dobrych kolejek. Na obronę jeszcze teraz tutaj oczywiście napomknę. Chciałbym mieć kogoś z Arsenalu, najlepiej Gabriela. Też trzeba by zrobić na to miejsce i trzeba by na to przyoszczędzić troszkę funduszy, więc to jest kolejna rzecz. Jeżeli chodzi o atak, no to tutaj na ten moment nic się raczej nie zmieni. Jest Haaland, jest João Pedro. Haaland raczej poleci na kapitana, João Pedro znowu też plota, że jest kontuzjowany, gdzieś tam podobno wyszedł ze stadionu o kulach, więc kurde no lipa, naprawdę lipa. Ławkę sobie możecie teraz zobaczyć, nic tutaj wielkiego się nie zmienia, ale jeżeli patrzę na ten cały skład, i wy patrzycie na ten skład razem ze mną, no to widać, że tutaj można by troszkę zmian porobić i najłatwiej byłoby właśnie usunąć kogoś z pomocy, sprowadzić Mbeumo, sprowadzić obrońcę z Arsenalu. No i jeżeli ktoś jest kontuzjowany z Arsenalu, a tym kimś jest Saka, no to może wtedy warto byłoby kupić Havertza na atak, bo tam troszkę miejsca jest, tylko trzeba by zdobyć na to fundusze. Fundusze najłatwiej oczywiście zdobyć sprzedając albo Palmera, albo Salaha. To byłby naprawdę niezwykle krótki staż w moim składzie po wildcardzie, no ale czasami trzeba podejmować ryzykowne decyzje i wydaje mi się, że to jest dobry sezon. Plus chcę mieć fan z grania w FPL-a, a takie ruchy po prostu ten fan dają, tak? Więc tak chyba trzeba będzie zrobić. Będę jeszcze o tym musiał pomyśleć. Możecie mi dać znać, jakie wy w ogóle byście zaproponowali transfery do mojego składu. Weźcie tylko pod uwagę to, że na pewno chciałbym mieć w tym składzie obrońcę z Arsenalu, który gra, i Mbeumo. Więc dajcie mi znać, za kogo tych grajków powinienem wrzucić, czemu, no i ewentualnie jak wykorzystać trzeci transfer, a może warto go zachować. Jeżeli oczywiście tradycyjnie macie jakieś pytania, piszcie je w komentarzach. Inni Wam też pomogą i będziemy również mogli wspólnie podyskutować nad tym, kogo zatrzymać, kogo wyrzucić, jaką podjąć decyzję, kogo wrzucić na kapitana. Fajnie jest to, że takie dyskusje właśnie w komentarzach się wywiązują. Na ten moment Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, no i powodzenia zielonych strzałek wszystkim życzę. Cześć!